Do końca roku prezydent projektu dołączył
Pierdolę. Lajcik, nie? Poświrujemy se, kurwa, co? 25 godzin ruski i patrz. I kurwa ze smurfa napierdala. Wy kurwa ruskie ścierwa. Następna, patrz. <laughs> Kurwa przez okno se pierdolę. Kurwa. O. Poświrujmy se, nie? Latarkami, chujami, mujami. O, tacie to wydymała. Ktoś mi powie, jakim cudem jest wyleczona? Odpał, kurwa, nie? Patrz, odpał typ, nie? Odpał typ, kurwa, 25 godzin, nie? I wyleczony już jest. <laughs> Zajebiście. Patrz, patrz, patrz. Patrz, coś będzie się działo. Ruskie ścierwo. Hita sprzedaje. Zaraz będzie wymendowane. <laughs> Kurwa, ciekawe. No. Okej. Widzieliście to? Pa, i wstał se. <laughs> Oho, laga mam jakiegoś. Halo? <laughs> XD. Widzi ktoś, co kurwa się tu odpierdala? Pa. <laughs> O kurwa. Zobacz, co za kurwy ruskie. Fajny fan mamy, nie? Zajebiście. A już wstała, już wyleczona. <laughs> Co za kurwa ruskie gówno. Genki se kręcą, pa. Nie no, nice. No, fajnie. Jaki kurwa śmietnik loser. <laughs> Ale kurwa. Żale.pl. Nie, trzeba innych popróbować ściągnąć, zobaczymy. <laughs> Ale kurwa, muszę to ten klipnąć. Gdzie Claudetta, ty? Claudetta też kurwa zapierdala. O, paleci. Gościu, ale jesteś pizdą. A zaraz wymenduje i już będzie wyleczony. <laughs> Co za kurwa gówno. Aha, Dead Hard. Co? O, Megi jest, pa.
<laughs> No, nie było grane dawno. O, chociaż trzy staki może wbije. <laughs> Wyleczony już! <laughs> Obsesja też, kurwa. Gościu chyba jakiś make it gra, nie? O ja pierdolę. Niech mi ktoś powie. Niech mi ktoś powie. Niech mi ktoś powie ten. Co chciałem powiedzieć. Niech mi ktoś powie. Jaki jest sens, kurwa, ruskim robić tak tanie gry, nie? Ktoś mi wytłumaczy? <laughs> Dawać, pizdy. Dawać. Na huk. Ściągać. Dawaj, dobrze. Dawaj. O, pa, Megi będzie kurwa wisieć. Patrz, co się dzieje. Pa, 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 pa. Już kurwa, zobacz, zobacz. <laughs> O kurwa. Aha, okej. Ktoś tu leży? Nie chuj. <laughs> Grabnąć od huka. Jakbym nadążał, to tak. Ja cię pierdolę. Ale losery. Siemano. Gdzie ona? Kurwa. Jeszcze przyleciała. Pa, już kurwa leżała, już nie. <laughs> Nie nadążam. Ja nic nie czytam teraz. Ty kurwa. Ale wy jesteście pizdy. Jadę ceknę i będę bana miał, nie? Chuj punktów porobię, nie będzie sacrifice'a tylko. A ja pierdolę. Nie masz strzykawek. Make it, jakieś turbo, nitro. <laughs> Co za kurwa pa. 25 godzin ma. Nawet podnieść nie mogę, nie? Bo zaraz wstaję. Czaisz to? Widzicie? Nawet jej podnieść się nie da. Wyleczona już do fulla. Staki se chociaż tylko ponapierdalam. Pogoń fękę? Nie wiem, gdzie ona jest, ty. No leci z tą latarką. Jeszcze mu się nie skończyła, nie? Opa! Meg se stała. <laughs> Co za kurwa loser. Ja pierdolę. <laughs> Ale fajnie.
O! A, bo na plecach kogoś miałem. <laughs> A kurwa. Co za kurwa gówno. Ja cię pierdolę. A, bo ona chciała uratować latary, nie? Dalej świruj. Latarkę ma kurwa wymaksowaną. 5 latarek na krzyż. Widzicie? Ona kurwa pa. Blokadę robi na ten i happy jest, nie? Teraz hak zblokuje, że niby wisi na tym, pa. Nie? Teraz nie. Czy jest taki? Pa już ściąga. <laughs> Nie nadążam, kurwa. O. To też ma jakiegoś boosta chyba. Agentka skończyła! <laughs> Już wyleczona, po co za kurwa, jebana. Spierdalać ruskie gówno. Ja pierdolę, devsy, wy jesteście popierdoleni. Wszyscy twórcy gier są popierdoleni, że im tanie gry robicie. <laughs> O kurwa. O, paletę zajebała. Masz, oślepiej se, nie? Ale macie fan. Ruski teamek. I na rusku was se graj. Latara. Aha. Desik, inna se wisi. <laughs> Co się dzieje? Ja nie mogę nawet powiesić, nie? Patrz, patrz, patrz. Widzicie to? Nawet do fulla, nawet save the best for last. Nie dasz rady jej zajebać, nawet na perku już nabitym. I nawet staka nie mam, nie? Jaki kurwa loser. Ale bleeding nabity i gitara. Innym by najebać, nie? Tutaj wyleczy. A i staki tracę teraz. Nie za dobrze. 25 godzin, kurwa. No nie trzeba najebać. Dobra, 6. 7. <laughs> Nie? 8. Wisi, nie wisi. A robiliście klipa jakiegoś? Nie, no fajnie. No każdy wisiał po razie. Pierdalać, nie? I co tak biegają. Ktoś se genki puszuje. Jakby tak się jakiś pozbył.
A nie da rady, bo widzisz, ona leczy zaraz od razu. Widzicie to? I takie leczenie. Ja nie rozumiem, jak można mieć fan z takiej gry. O, Dead Hard, no. Zajebista jesteś. No nie blusz mnie, kurwo. Nie patrz. Już wyleczona do fulla jest. Rozumiecie to? Do fulla. Do fulla. No nice. Latarka 3000. To jest taka mi ty. Patrz, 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 patrz. <laughs> Jakie nitro zajebało! A, okej, dwa geny zrobili, kurwa, w sekundę. Pa, brama otwarta już? Czy nie? Ty taka trochę nie fake, nie? Okej. Nie wiem, co tu się, kurwa. Aha. No ta ranna to tu gdzieś jest? Nie, spierdoliłaś. No to ta. I wszyscy, ja wszystkie te. Wszystkie trzeba profile ten porobić, bo wszyscy razem grają. Wszyscy kurwa razem grają, nie? Cały ruski team, kurwa. Cały ruski team. Zaraz, tata. Patrz, i ta otworzy bramę i mi wejście, kurwa, zbloczy, nie? Patrz. Patrzcie, co się dzieje. Blok? Już powiesiła się gdzieś, nie? Tylko że jej nie wyszło. Ale już przyszła, kurwa, po hooka z Borrowedem, nie? Okej. No ciężko, kurwa, coś tu zrobić. Pa, busta wyjebała, już jej nie ma. Patrz, patrz, patrz. Już wyleczyła ją. Jeszcze z Boro. No, pa, wyjebała już. O, pa, należąco, wstała sobie. Na przerwie. X kurwa D, co? Patrzcie, co się dzieje. I pa, teraz wyleczy ją, podniesie. Pa, powieszona, wyszła z mapy. No, jeszcze pokłócaj se. <laughs> A jedna i druga nie wychodzi, nie? Gdzieś należąco wstała, se poklika. I te razem grają. O, a już mnie przeskoczyła nawet. Trzeba zobaczyć, jaki to profil. Remsil. Remsil? Tam jakieś jeszcze, przynajmniej te. O, ta se wisi. Zajebisty jesteś, koleś. Zajebisty jesteś. <laughs> Remsil, mam wszystkie profile. Jeszcze pisze się easy po rusku. <laughs> 15 ranga, nie? 23. <laughs> <laughs> Yeah. No i teraz jeszcze wezmę, zrobię klipa. I teraz trzeba sobie profile robić. Trzeba zobaczyć, kto jest w znajomych. O, 25 godzin. To ma w znajomych.